Witam. Dzisiaj zabrałem się za wymianę nagrzewnicy w samochodzie Citroen Berlingo drugiej generacji, produkowanym między dwa tysiące ósmym a dwa tysiące osiemnastym rokiem. Powód wymiany to brak ogrzewania w kabinie. Pierwszą czynnością jest spuszczenie płynu z układu chłodzenia. Tutaj akurat chłodnica była wymieniana, także jest zamontowana taka wyposażona w korek spustowy. Jeśli ktoś ma oryginalną chłodnicę, tego korka spustowego nie ma, musi tutaj zsunąć obejmę na tym dolnym wężu i zsunąć wąż, zlewając płyn z układu chłodzenia. Przystępując do demontażu tutaj nagrzewnicy, zdemontowałem ten element. Jest on mocowany na trzech takich kołkach i tutaj ma jeszcze taką blokadę, którą naciskamy i opuszczamy go do spodu. Tutaj ten boczek został zdemontowany przez odkręcenie śruby na Torx dwadzieścia. Zdemontowałem tutaj ten cały panel z przodu, aby mieć lepszy wgląd tutaj we wnętrze. On jest na zatrzaskach. I tutaj do wyciągnięcia nagrzewnicy zdemontowałem również ten kanał nadmuchowy. Tutaj jest czujnik temperatury. Jest tutaj akurat wersja z dwustrefową klimatyzacją. Także wypinamy tu czujnik temperatury. Tutaj ten uchwyt podważamy śrubokrętem i unosimy ten kanał do góry, gdyż tutaj jest jeszcze zahaczony, gdzie jest ten prostokąt. Teraz będę musiał jeszcze odkręcić śrubę, która trzyma wspornik tych dwóch przewodów. Wykręciłem wkręt, który mocuje ten uchwyt czarny przytrzymujący dwie rurki. Ten wkręt jest na klucz o rozmiarze pięć i pół milimetra. Piątka jest za mała, szóstka jest za duża. Zabezpieczyłem podłogę tutaj wykładziną gumową, kawałkiem worka. Dałem taką miskę i obciętą butelkę.
Jedno już złącze rozpiąłem. Oczywiście przypominam, że płyn z chłodnicy został na tyle, ile dało się go zlać, to spuszczony. Tak przedstawia się wyciągnięta nagrzewnica. Dało się ją w całości wysunąć tutaj pod kolumną kierowniczą. Zaczęła dopiero zahaczać tutaj o te przewody, ale jest na tyle miejsca, że da się to zrobić bez demontażu całej deski rozdzielczej. Może tego dobrze nie widać, ale w tym dolnym kanale są takie jakby paprochy, takie jakby fusy i jest ona niedrożna, zatkana. Po zdemontowaniu starej nagrzewnicy mamy okazję do porównania jednej i drugiej. To, co na pierwszy rzut oka się rzuca w starej, jest większa ilość kanałów tych żeberek. Ta ma o połowę mniej. Są szersze przestrzenie między tymi żeberkami. Tutaj mam taki zestaw, który jeszcze dokupiłem. Są tutaj dwa o-ringi i obejmy do montażu tych króćców przyłączeniowych, aczkolwiek najbardziej mi zależało na o-ringach, aby je wymienić i być stuprocentowo pewnym co do wykonanej naprawy. Tutaj mam spięte y, fabryczne mocowanie do króćców. Jest ono mocowane w ten sposób, że te wypusty są w stronę do przewodów. Te wypusty idą do, w stronę do przewodów. Gładka strona idzie do nagrzewnicy. I to mocowanie jest dzielone z dwóch połówek. Aby je rozpiąć, należy tutaj śrubokrętem podważyć. Wtedy zwolni się ten ząbek i rozepniemy z jednej strony, potem na nagrzewnicy go obracamy, rozpinamy z drugiej strony i możemy wyciągnąć przewód przyłączeniowy do nagrzewnicy. Nowa nagrzewnica została już umieszczona na swoim miejscu. Podczas jej montażu jedną ręką odciągałem te dwa przewody wodne, aby nie uszkodzić żeberek.
Także została wpię- w tego wpięta już w układ. Tam jest wspornik, ten czarny, zamocowany już do nagrzewnicy. Za pomocą śruby wkręta na klucz pięć i pół. Tutaj napotkałem na problem z mocowaniem właśnie tych klamr, które łączą nagrzewnicę z przewodami wodnymi. Próbowałem również tych metalowych opasek, aczkolwiek one mnie nie przekonywały. I finalnie sobie poradziłem tak, że użyłem takiej żabki do zaciśnięcia ich, bo brakuje tam miejsca, aby mieć taki dostęp i je zacisnąć, a wymaga to trochę siły. Także zacisnąłem tam jeden ten z zatrzasków, obróciłem obejmę, zacisnąłem drugi i te obejmy plastikowe mnie jednak bardziej przekonują jak te metalowe, bo te metalowe według mnie mają te krawędzie trochę za małe, powinny to lepiej łapać. Teraz jeszcze tutaj zamontuję ten przewód nawiewowy, w którym jest czujnik temperatury i przejdę do odpowietrzania układu. Tutaj jeszcze będę miał wgląd, czy nic nie cieknie. Jeśli będzie wszystko dobrze, zamontuję pozostałe elementy. Zdemontowałem już filtr powietrza w celu uzyskania dostępu do odpowietrzników. Układ chłodzenia jest zalany cieczą. Tutaj ta niebieska nakrętka od strony skrzyni biegów to jest odpowietrznik termostatu. Tam w głębi czarna nakrętka jest odpowietrznikiem nagrzewnicy. Tutaj mamy nakrętkę, którą odpowietrzamy nagrzewnicę. Samochód został odpowietrzony. Sprawdziłem tutaj, czy nie ma wycieków z nagrzewnicy, z tych złączy. Teraz przystępuję do montażu. Najpierw ten element z nawiewem na nogi. Montuje się go za pomocą trzech takich klipsów. Drugim elementem do zamontowania jest ten boczek, a później muszę zatrzasnąć tylko tą maskownicę pod kierownicą. Także dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do oceniania i komentowania. Pozdrawiam.